Dobrze, Zgredku, w takim razie zapraszam cię do nauki. Zejdź z konia. Znaczy się zejdź z krzesła.
Ja wiem, że z krzesła, nie? Jak mam zejść z krzesła, co?
Ja ci pomogę. Którego konia Zgredku wybierasz?
Zgreciol, a jak myślisz?
No tego najmniejszego.
No właśnie, jak miałbym ujeżdżać takiego wielkiego, różowego czy białego, jak jestem taki mały?
Ja wiem, dobra, to chodź, pomogę ci.
No.
Daj rękę. Skakuj. Co jest? O, udało ci się. Za trzecim razem.
Dobra, najważniejsze się udało, ucz mnie. Zgreciol.
To chodź tutaj. Za mną. Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj chodź. Zobacz, Zgredek. Ja przyniosę przeszkody, a ty przez nie przeskoczysz. Zacznijmy od takich małych. Dawaj, Zgredek, rozpędź się i przeskocz. Tylko czekaj, ubierzemy ci kask. <laughs>
Co się śmiejesz? Prawie nic przez to nie widzę.
No ale bezpieczeństwo przede wszystkim. Jedziesz.
Ja! Jadę, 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 jadę! Jadę, jadę, jadę! Au, au, au. Jadę, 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 jadę.
Ej, Zgredek, miałeś przeszkodę.
Jadę, a jaką przez nic nie widzę, gdzie jest ta przeszkoda?
No tu przed tobą.
No to jadę, jadę przez siebie, przed siebie, przed siebie.
Ale przeszkoda jest po środku.
Nie no, zdejmuję ten kask, sam se go ubierz. I co, cwany taki jesteś, co ty widzisz niby?
Ty masz rację, nic nie widzę, ten kask jest za duży. Przepraszam, czy moglibyśmy pożyczyć państwa koniokask zamiast tego motokoniokasku?
O, oczywiście. Proszę.
O nie, to jest dalej lipa, przepraszam.
Nie ma za co.
Dobra, Zgredziol, bez kasku, trudno. I tak masz ten róg i kępkę. Powinno cię to ochronić.
Dobra, teraz widzę przeszkodę. Suń się, Zgredziol.
Dobra.
I uwaga, uwaga! Wich nawiał, wich nawiał, wich nawiał i...
Brawo, brawo! Udało ci przeskoczyć najniższą przeszkodę, teraz dowalimy do pieca. O! A nie, to na odwrót. O, przeskocz przez to.
Dla mnie to pryszcz, patrz na to. Iha, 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 mega, mega, mega. Lajtowo, co ty mówisz? Ta jazda nie jest taka zła, jak mi dobrałeś dobrego konia.
Zobaczymy jeszcze. Dorzucimy ci coś ekstra.
Podwójna przeszkoda.
Dobra. Jaj, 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 prrr.
Widzisz, koń się przestraszył. Musicie się bardziej rozpędzić.
Okej. Wio, koniku, wio! Icha, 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 wow! Udało się! Co, cwaniaku, Zgredziol, myślałeś, że sobie nie poradzę?
Nie no, wierzyłem w ciebie od samego początku. Dobra, to w takim razie chyba cię nauczyłem, nie?
Nie! Nie bądź taki cwany! O tym, czy umiem, czy nie umiem, zadecyduje wielki turniej. Zaprowadź mnie na turniej!
Skąd wiesz, że jest właśnie organizowany turniej?
Myślisz, że to wszystko przypadek? Prowadź mnie tam! Zaczyna się za 15 minut!
Okej, okej, Zgredku.
Dawaj, Zgredziol!
To zejdź z konia, na turnieju będziesz musiał jeździć na większym.
O nie!
No mówiłem ci, nie będzie łatwo.
Trudno, dam radę! Gdzie był ten wózek? O, tutaj. No! Zgredziol!
Idę, idę, idę.
Dawaj!
Jak tam?
Już umiem na małym koniu, teraz jedziemy na dużego konia, od razu na grubo, grubo, grubo. Lecimy po zwycięstwo.
Ale jak po zwycięstwo?
Turniej konny wielki jest za 10 minut.
No, nie wiem skąd Zgredek to wiedział, ale faktycznie, musimy się spieszyć. Dawajcie do samochodu, musi Yeti nas zawieźć.
Turniej wielki konny?
Tak, tak, wielki konny turniej.
Dobra, to szybko. 10 minut to jest naprawdę mało. Nawet samochodem.
To lecimy! Hej, Yeti, otwieraj!
Co jest?
Pędzimy na wielki turniej. Jak wygram turniej, to was wszystkich puszczam wolno. Nie będę wam bruździł. Odczaruję hamburgera, odczaruję Waldka, a nawet w gratisie dam wam wskazówkę, gdzie znajdziecie prastarego dziada. Taki ze mnie od wszechwiedzący Zgredek.
Ojej, zarąbiście, to dawaj, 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 będziemy kibicować.
A myślę, kierunek, wielki turniej konny.
Jesteśmy.
Tak, dawajcie, to tutaj.
No.
To ja popilnuję auta.
Dobra, my idziemy kibicować, Ewka, chodź.
Tutaj można kupić bilety i można zapisać się na turniej.
Ja chciałem zapisać się na turniej.
Turniej na wózku.
Jestem Zgredkiem i lepiej ze mną nie zadzieraj. Pisz mnie na ten turniej, to się zdziwisz.
O, dobrze, ale na własną odpowiedzialność.
Jasne, że na własną. Wpisuj.
Dobrze, wpisałem. Zapraszam w prawo.
Idę.
A my byśmy chcieli bileciki na trybuny.
To będzie 10 zł.
Proszę.
Tutaj ma pani bilecik.
Jeszcze jeden na Marcina Gracza.
Tu będzie jeszcze 10 zł.
Poproszę. I od razu jeszcze jeden dla Zgredziola.
Dla kogo?
Poproszę jeszcze dwa bileciki.
Okej. Proszę, tutaj bilet dla Marcina, dla pana narzeczonego.
Dziękuję.
A tutaj dla Zgredziola. Pan jest Zgredziolem, się domyślam. Tak, jestem Zgredziolem. Proszę, panie Zgredziu.
Dziękuję.
Dobra, to chodźcie, ekipa.
Lecimy na trybuny.
Powodzenia, Zgredek.
Nie trzeba mi życzyć żadnego powodzenia.
Okej, okej. Chodźcie na trybuny.
Ha! Mam walczyć z takim kaleką?
Ja ci pokażę kalekę.
Nie masz ze mną szans.
Zaraz zobaczysz, dosiądę swojego supermęskiego rumaka i będzie po tobie.
Zobaczymy, jak ci pójdzie. Myślę, że słabo.
Hej, tu trzeba mieć kaski?
Na zawodach kaski są obowiązkowe, więc ubieraj.
A, ale wtedy nic nie widzę.
Peszek.
O nie, gdzie jest koń?
Nie powiem.
Dobra, czuję. O, jestem. Jestem, jestem, jestem.
Dobrze, więc pierwsza wystartuje panna Lara Koniara. Musi przeskoczyć przez tą pierwszą przeszkodę.
To jest dla mnie totalny lajcik. Wio. O, bardzo łatwe. <laughs> Bardzo, bardzo łatwe.
A teraz pan Zgredziol, proszę przeskoczyć przez pierwszą przeszkodę.
Gdzie ona jest?
Przed panem.
Wio, wio. Wow, udało mi się? Udało mi się? Udało mi się?
Tak, udało się, może pan wracać.
Ha, mówiłem ci, ty, Laro Koniaro, że nie masz szans.
Cicho tam, to dopiero pierwsza przeszkoda. To nawet pięcioletnie dziecko dałoby radę przeskoczyć.
Proszę się tu nie kłócić.
Panie władzo, czy mógłbym zdjąć ten kask?
Ale ten kask służy bezpieczeństwu.
Tak, ale w tym wypadku jest niebezpiecznie, bo ja nic nie widzę.
W drodze wyjątku ewentualnie może pan go zdjąć, ale na własną odpowiedzialność.
Farciarz.
Dobra, to zdejmuję.
Nie, mi on nie będzie potrzebny. Teraz czas na drugą przeszkodę. Proszę przeskoczyć przez ten betonowy murek. Proszę, pani Laro.
Lera koniara! Iha! Uhu! A! Towo! To nie było w ogóle trudne.
Dobrze, rozumiem, proszę się odsunąć. Teraz czas na zgredka.
Dobra, ja pokażę ci klasę. Iha! Wiśtawio! Wow, man! Bang, bang, bang! Easy peasy! Koniaro!
Proszę się tak nie podniecać. Spokojnie, to jest poważny turniej.
Spokojnie, dziadek, spokojnie, jestem spokojny, nie?
Następną przeszkodą będzie potrójna bariera. Proszę, Laro Koniaro.
Wiśtawio! Lajtowo! Wiśtawio! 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 Udało mi się bez problemu.
Wiśtawio, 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 prhaha! Wio, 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 wio! Jedziemy z tym! Wow! Też lajtowo, też lajtowo i co krowo, koniaro?
Proszę o spokój. Teraz następna przeszkoda. Pani Laro. Proszę skoczyć przez czteropoziomowy stopień.
Halo, halo? Koniu, dawaj czadu! Wiśtawio! Ku, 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 ku. Udało mi się! Easy peasy! Easy peasy!
Panie Zgredku?
Ja nie dam rady? Go, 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 rock and roll! Wiśtawio! Yeah!
Ha! Yeah! I w drugą! Udało mi się dwa razy!
Niestety wystarczy jeden raz, drugi raz się nie liczy. To był tylko bonus i zmęczył pan konia.
Dobra, tam ten koń nie ma w ogóle, nie czuje ciężaru, się okazuje, jestem taki lekki. Nie to co ta Lara Koniara.
Proszę się pohamować, zaraz utrę ci nosa Zgredzie i zobaczysz.
Dobrze. Tymczasem przechodzimy do najtrudniejszej przeszkody, która rozstrzygnie wszystko. Mało kto jest w stanie ją przeskoczyć, tylko prawdziwi profesjonaliści. I Lara Koniara, z tego co wiem, również nigdy nie skakała tak wysoko.
Ale teraz skoczę.
Usuniemy przeszkodę numer 4, żeby nie wchodziła tu w drogę. Proszę skakać.
Wio, wio, wiśta, wio, wiśta, wio, wiśta, wio, prrrr.
Niestety, musiał się przestraszyć.
Ha! I co teraz?
To, że ja nie skoczyłam, nie znaczy, że ty skoczysz. A wręcz na pewno nie skoczysz, ty amatorze.
Zobaczymy! Miałem fajnego nauczyciela, brata Zgredziola.
Ha, brat Zgredziol, jak to brzmi, żałosne. Dobrze, poczekam tu i się pośmieję.
Przede wszystkim brat Zgredziol mnie nauczył, że jak jest duża przeszkoda, trzeba zrobić duży rozpęd, a nie takie coś jak ty. Przesuń się. Koniku, wierzę w ciebie. Jedziemy z tym. Wia, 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 wiśta, wia! Patadaj, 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 wow, patadaj, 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 hop, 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 wow, yeah! Udało mi się! I co? I co? I co?
Brawo, brawo! Widziałem wszystko, daj najwyższą notę dla pana Zgredziola.
Zgredka! Zgredziol to mój starszy brat!
Tak, najwyższa nota dla Zgredka, wszystko zapisane. Wygrał pan konia!
Wow, mega! Dziękuję uprzejmie!
Nie ma za co. To pana zasługa. Proszę wbijać na podium.
Yeah!
Wow, udało mu się!
Nie no, jestem w szoku.
Mega! Nie wiem, jak on to zrobił, chodźcie mu pogratulować!
Nie sądziłam, Zgredku, że jesteś aż takim kozakiem. Gratuluję.
My pleasure!
Dobra, Zgredek, obiecałeś nam, że jak się uda, to odczarujesz Waldka i odczarujesz hamburgera. A nawet w bonusie wskażesz nam drogę do prastarego dziada.